Porozmawiajmy o tańcu. <laughs> Miało być o chemii. Chemii w tańcu oczywiście. No ale wypada w sumie zacząć od frajdy z samego tańca, czyli tak zwanego hmm, flow. Tak, mówi się, że mamy flow, czyli mamy fun z tańca. Jestem mega ciekawa w ogóle, czy doświadczyłeś, doświadczyłaś już tego, no można powiedzieć, błogiego takiego stanu w tańcu. Takiego momentu, w którym muzyka ponosi twoje ciało i zapominasz o świecie. <laughs> Twoim zdaniem w ogóle każdy człowiek może doświadczyć takiego flow? Czy niekoniecznie? A jestem ciekawa, co o tym sądzisz. W sumie rzadko na kursach mówi się o tym, skąd się ono bierze w tańcu, nie? Jak to jest, że z jedną osobą tańczy ci się wyśmienicie, a z drugą jakoś nie umiesz się zgrać? No właśnie. Taniec jest jak w, można porównać zawsze do życia. Tak mi się wydaje. Z jedną osobą nie kończą ci się tematy, a do drugiej jakoś trudno jest się tobie odezwać. Znasz to? Czasami po prostu tak jest. Gdy czujesz, że osoba, z którą tańczysz, jest jakaś zamknięta na ciebie, zestresowana na to wszystko, co się dzieje. Czujesz od niej dystans. Hmm. Czasami na początku tak jest, a później to mija i bawicie się razem. Ale nie zawsze, nie? Zapamiętaj proszę to, że nie zawsze tak jest właśnie. I uwaga, to jest bardzo normalne. Nawet jeśli się bardzo lubicie, możecie się nie zgrywać w tańcu. To też nie jest nic złego. Także nie martw się tym. Flow możesz mieć też w tańcu w solo. Gdy otwierasz się na muzykę i tańczysz tak, jak lubisz, tak jak chcesz przede wszystkim. E, niezależnie od tego, co myślisz, umiem, nie umiem tańczyć, możesz mieć flow, czyli możesz się po prostu dobrze bawić. Może, możesz mi wierzyć lub nie, a jestem bardzo y, chętna na to, żeby Ci zarekomendować, żebyś sam, y, sama sprawdziła i dała mi znać w ogóle, nie? W tańcu w parze obie osoby czują swoje emocje i stan. Najczęściej wygrywa ten silniejszy stan, czyli ta silniejsza emocja, odczucie. Najczęściej, nie zawsze. I nawet jeśli się stresujesz, a widzisz, że ta druga osoba promienieje uśmiechem i jest względem ciebie pozytywnie nastawiona, na pewno będzie ci o wiele łatwiej tańczyć z taką osobą, gdy tylko pozwolisz sobie na to. Czyli na przykład odwzajemnisz ten uśmiech. Nie? To trochę już ten stres wtedy schodzi, nie? Jest go trochę mniej. No dobrze. Gdy tańcząc stres paraliżuje twoje ciało, to wiesz, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie tak samo u tej drugiej osoby, z którą tańczysz.
Zwłaszcza wtedy, kiedy ta osoba dodatkowo, bądź ty, nie będziecie pewni siebie. To wtedy podbija jeszcze tą emocję, nie? Swoją samoocenę, wyobrażenie o tym wszystkim. Tak niestety bywa. W tańcu w parze hmm, ważne jest to, aby obie osoby otworzyły się na siebie. Nie stresowały się tym, co robią i to, ile potrafią. Chodzi o zabawę do muzyki, serio. To... No tak. Na pewno zauważyliście nieraz na imprezie, weselu czy innej potańcówce, że wiele osób się bardzo dobrze bawi. Nawet jeśli nie umieją tańczyć jakiegoś konkretnego stylu. Chodzi o otwartość, o to, jak myślisz i jak czujesz. Uwierz mi, że największy stres da się zminimalizować lub nawet hmm, zlikwidować, jeśli się nad nim pracuje. Czyli w sumie jak w każdej dziedzinie, nie? Gdy to Ci się udaje, wytwarzają się pozyty- wytwarza się pozytywna energia, czyli na początku uśmiech, rozluźnienie. Dodatkowo kumulują się endorfiny i łapiesz to flow, czyli po prostu dobrze się bawisz. Czujesz się w tym dobrze, nie? Te wszystkie osoby tańczące solo, czy też w parze, w grupie, zgrywają się ze sobą i z muzyką. Flow możesz doświadczyć, no właśnie, będąc singlem i będąc w związku, mając rodzinę, będąc nastolatkiem, nastolatką, nie? Będąc dzieckiem lub osobą pełnoletnią, będąc osobą dojrzałą tak samo. Zauważ, że nie ma to większego znaczenia, jakim jesteś wieku. Ważne jest to, czy sobie na to pozwolisz, czy się na to otworzysz, nie? Naprawdę możesz, serio. No i kiedy mamy flow? Hm. Najczęściej i najłatwiej o nie, gdy tak naprawdę nie skupiamy się na tym, co robimy w tańcu. No ale jak to nie skupiamy się? Przecież muszę wiedzieć, co chcę zrobić, co poprowadzić, jak podążać i wypełnić taniec, tam wiecie, te stylingi, interpretować muzykę. No tak, <laughs> wszystko się zgadza. Co zrobić, by być bardziej pewnym siebie? Umieć tańczyć i dobrze bawić się z innymi? No wiesz, <laughs> o właśnie, odpowiedź jest prostsza niż Ci się wydaje. Serio. Co to jest? To jest praktyka i nauka. Im więcej razy coś powtarzasz, czegoś się uczysz, tym jest Ci łatwiej, nie? Nie chodziliśmy, nie mówiliśmy od pierwszych dni naszego życia, nauczono nas tego tak na, na dobrą sprawę. Pewnie tego nie pamiętamy. Pewnie Ty też tego nie pamiętasz, ja też nie, ale nie o to chodzi. Wiesz, że tak było. Widzisz to też, nie? Zachęcam Cię, abyś zainwestował, zainwestowała w siebie, w swój komfort i zapisała się na taki kurs tańca. <laughs> No serio. Wystarczy podjąć decyzję i w sumie działanie. No wiesz, instruktor, który przyszedł, przeszedł lata temu tą drogę, W przystępny dla Ciebie sposób, bo on jest dla Ciebie, ten instruktor, pamiętaj o tym. Pokaże Ci, wyjaśni i nauczy Cię tańczyć, nie? Bo on już wie, jak to zrobić. On już to ma za sobą, wiesz, o co chodzi. W Warszawie uczę tańczyć baciaty sensual, salsy liniowej. Znajdziesz mnie na Facebooku Bogusia Boogie, Bogie, Adryan, Warszawa Bachata. No i prowadzę oczywiście zajęcia z Dominikiem Kostrzewskim. Mamy też swój fanpage Dominik i Boguś, and Bogusia, ten Bachata Revolution. Najwięcej zajęć mamy w Salsa Libre, tych regularnych. Prowadzimy też warsztaty weekendowe, prowadzę też privy. W The Cuban Place oczywiście też. Sama osobiście też uczę w Salsa Classica z Grześkiem Winiarkiem, czyli właścicielem szkoły. Wielka przyjemność. I z Maksymilianem Felixem. To też bardzo dobry mój ziomek, super się zgrywamy. No, także mogę Cię na, na taki kurs na przykład zaprosić, jeśli będzie Ci łatwiej, jeśli będziesz miał, miała ochotę, why not, nie? O tym, jak świadomie uczyć się tańczyć, mieć wpływ na rozwój i szybko robić progres, opiszę dla Ciebie, a właściwie już to opisałam, słuchaj, w następnym poście, tak? Nie mogę się w sumie doczekać, aż do niego zajrzysz, bo to też ma bardzo duży wpływ na to, jak szybko będziesz się uczyć tańczyć, nie? Co może, co możesz zrobić, żeby tak było i żeby przede wszystkim wiedzieć, co robisz, bo mało kto o tym mówi, zwraca na to uwagę, nie? Często dopiero na późniejszym etapie, a nie na początku. No właśnie, mam nadzieję, że Cię zainteresowałam, zaintrygowałam może odrobinkę i sięgniesz po ten post, a może za jakiś czas przesłuchasz następnego audiobooka, tak? Bo też dla Ciebie tworzę. Albo zajrzysz do mnie na YouTube'a, Warszawa Bachata. Porozmawiajmy o tańcu, Bogusia Boogie Adryan, nie? Na pewno to znajdziesz bez problemu. Zawsze możesz do mnie napisać, jak będziesz miał, miała problem, żeby to znaleźć, nie? O tym, jak zacząć w ogóle tańczyć, nie? No bo tutaj ja już mówię tutaj o świadomym tańcu, ale przecież jeszcze fajnie, jak będziesz wiedzieć, jak w ogóle zacząć ten taniec. Opisałam w jednym z moich właśnie postów, mam też nagranie i dowiesz się w nim, jaki styl tańca, jakie zajęcia w ogóle wybrać, żebyś to Ty był, była zadowolona z tych zajęć. Serio, to Ty masz być zadowolona, nie Twój instruktor. Znaczy Twój instruktor w sumie też, to, to jakby nic niczemu nie, nie zaprzecza, ale to jakby on ma Ciebie nauczyć, więc to Ty masz wyjść z jakąś wartością, wiedzą, umiejętnościami i przede wszystkim z uśmiechem, nie? O tym, jakie emocje mogą Tobie towarzyszyć, jaki taniec Ciebie będzie rozwijać, i wpływać w ogóle na Ciebie jako na osobę, nie? Co Cię czeka na tym, na tych zajęciach. Napisałam i nagrałam już w poprzednich i postach na Facebooku i nagrałam dla Ciebie audio, więc możesz spokojnie do tego zajrzeć. Zachęcam Cię w ogóle w wolnej chwili. Tego będzie bardzo dużo, ale mam nadzieję, że na tyle Cię gdzieś tam zaczaruję tym tańcem. Nie tylko w praktyce, ale również na tyle, że będziesz chciał, chciała jeszcze o tym poczytać, posłuchać i mieć realny wpływ na to, co robisz i jak robisz. No, to nic złego. To wszystko, z czym się z Tobą teraz na przykład dzielę, to oczywiście są moje doświadczenia. Jest to długoletnie obserwacje, dzielę się z nimi z Tobą za free. Zwróć na to uwagę. No i dlaczego? Hmm, odpowiedź jest prosta w sumie. Zależy mi na Tobie. Ale też, żeby, żebyś mnie dobrze zrozumiał, zrozumiał, na Twoim zadowoleniu z tańca. Ba, zależy mi na Twoim rozwoju, żebyś nie powtarzał, nie powtarzała błędów i nie szkodziła swojemu zdrowiu. Chcę, abyś nie narażała, nie narażał się na kontuzję lub osoby, z którymi będziesz tańczyć, bo nie wiadomo, czy to będzie taniec solo, w parze, w grupie. Może już wiesz, a może jeszcze nie wiesz, co Ciebie kręci. Żeby wszyscy byli bezpieczni, krótko mówiąc, nie? W tym wszystkim. Dlaczego? Bo ja takiej wiedzy nie miałam. I wraz z czasem, jak się dowiedziałam, że można być bardziej uświadomionym w tym tańcu, stwierdziłam, że mogę dać taką wartość również Tobie, moim kursantom, którzy do mnie przychodzą na co dzień, bo jest to po prostu potrzebne. No właśnie, dobro powraca, tak uważam, nie? No właśnie. Jeśli <laughs> dosłuchałeś, dosłuchałaś to, co Tobie powiedziałam e, do końca, czyli do teraz, za chwilę, za moment, <laughs> to jestem Ci bardzo wdzięczna w ogóle, że chciałeś, chciałaś e, poświęcić ten kawałek swojego czasu e, i posłuchać mnie troszkę. Jeśli masz ochotę, możesz to przesłuchać jeszcze raz, zapisać najważniejsze rzeczy. Pamiętaj o tym, zawsze możesz. Do tego możesz wrócić wiele razy. Możesz to komuś pokazać, możesz to komuś udostępnić, możesz u siebie udostępnić, jeśli masz taką ochotę. Fajnie, jak mi odznaczysz, wtedy będę wiedziała, że rzeczywiście to jest wartościowe również dla Ciebie albo dla kogoś. Będę mogła coś może nawet fajnego Tobie napisać, jeśli będę miała taką możliwość, nie? Jeśli mi ją dasz. Także ja Ci bardzo za to dziękuję. They call it dance, I call it life. Kiedyś usłyszałam takie fajne słowa, kiedyś dostałam nawet życzenia z taką kartką piękną, taneczną. I myślę, że zostaną ze mną chyba już do końca. Życzę Ci wspaniałego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy mnie słuchasz. I zapraszam do tańca. Bogusia, Boogie, Adryan. Warszawa Bachata. Bachata Revolution. Buziaki.